Dr Mary Neal to dyplomowana chirurg kręgosłupa. Urodziła się i wychowała w Michigan, ukończyła Uniwersytet Kentucky, a następnie rozpoczęła naukę w szkole medycznej na Uniwersytecie Kalifornijskim w Los Angeles. Ukończyła szkolenie z chirurgii ortopedycznej na Uniwersytecie Południowej Kalifornii, po czym mieszkała w Szwecji i Szwajcarii. W Los Angeles przez jakiś czas sprawowała funkcję dyrektora chirurgii, a później podjęła prywatną praktykę. Obecnie mieszka i pracuje w Jackson Hole w stanie Wyoming w Stanach Zjednoczonych. W czasie jednej z wycieczek na spływie kajakowym utonęła, doświadczając życia po śmierci. Podzieliła się swoją nie tylko w książce, ale również w wielu wykładach. I oto fragmenty jednego z nich. Wychowałam się w rodzinie religijnej, chodziłam do szkoły niedzielnej i z rodzicami co niedzielę do kościoła, a później, kiedy poszłam do koledżu i szkoły medycznej, odbyłam szkolenie chirurgiczne, mogę powiedzieć, stałam się członkiem religii intelektu. Osiągnęłam sukces i zdobyłam wiedzę. Czułam się, że jestem samowystarczalna i na pewno nie potrzebuję Boga. Miałam swoje życie pod kontrolą. A jako naukowiec wierzyłam wówczas w fałszywą narrację, że nauka i wiara nie mogą współistnieć, co jest całkowicie błędne. Ale po prostu żyłam swoim życiem jak wielu ludzi. Miałam dobrego męża, czwórkę małych dzieci i pracowałam wiele godzin jako chirurg. Byłam więc bardzo zajęta. Oczywiście zabierałam moje dzieci do szkółki niedzielnej i robiłam tego typu rzeczy. I tak jak wielu ludzi myślałam, że kiedyś w przyszłości pomyślę o Bogu. Nie znałam nikogo z bliskich, kto umarłby za mojego życia. Oczywiście z racji zawodu miałam do czynienia ze śmiercią, ale nie w mojej rodzinie czy bliskich znajomych. Nie znałam dziadków, rodzice, rodzeństwo nadal żyli, więc koncepcja śmierci była dla mnie naprawdę dość abstrakcyjna. Nauczono mnie, że jeśli jesteśmy wystarczająco dobrzy i dobrze przeszkoleni, możemy zapobiec śmierci. A o tym, co się tak naprawdę dzieje po śmierci, nie myślałam zbyt wiele. Wiedziałam natomiast, że jestem chrześcijanką i że wierzę w Boga. Ale myślę, patrząc wstecz, to byłam tak jak wielu dzisiejszych ludzi takim kulturowym chrześcijaninem, to znaczy takim bezmyślnie wypełniającym pewne rytuały lub po prostu takim z nazwy. Modląc się na przykład prosząc tylko o to, czego pragnę czy potrzebuję, a nie tak naprawdę o to, aby wypełniła się wola Boża.
Jednego roku wraz z mężem pojechaliśmy do Chile, do Ameryki Południowej, aby popływać kajakiem. A spływy kajakowe to było coś, co robiliśmy od 10 lat. Pływaliśmy kajakami po całym kraju i za granicą. Mieliśmy również przyjaciół, którzy byli profesjonalistami w tej dziedzinie. Co roku organizowali spływy kajakowe do Chile, więc zdecydowaliśmy się pojechać z nimi, aby spędzić tam tydzień. I było oczywiście cudownie. Ostatniego dnia zdecydowaliśmy się przepłynąć kajakiem odcinek rzeki, który jest dobrze znany z wodospadów i o niewielkich spadkach, jak na przykład wysokości od 5 do 20 stóp, które dla doświadczonego kajakarza jest zawsze wyzwaniem i jest ekscytujące i mieściło się to w naszych umiejętnościach. Więc wraz z przyjaciółmi ruszyliśmy w dół rzeki. I wszystko na początku było w porządku. Ale skracając tę historię, doszło do tego, że mój kajak się przechylił i przód utknął w skałach pod wodą, w związku z czym kajak wraz ze mną byliśmy całkowicie zanurzeni pod wodą na głębokości od 2 do 3 metrów. Zachowywałam spokój, próbowałam uwolnić kajak lub uwolnić siebie, ale wiedziałam wtedy, że wydostanie się stamtąd bez pomocy innych było praktycznie niemożliwe. Wiedziałam, że prawdopodobnie umrę i po prostu się poddałam. I choć trudno wielu ludziom to zrozumieć, ja wtedy pomyślałam: dobrze, niech się wypełni wobec tego wola Boża. My mamy zawsze wybór, czy zwrócić się do Boga, czy odwrócić się. I ja wtedy, w tym momencie, choć nawet nie wiem skąd się to we mnie wzięło, po raz pierwszy raz w życiu naprawdę z pełną świadomością powiedziałam: Ty, Boże, decyduj, niech się dzieje to, co chcesz, Twoja wola niech się wypełnia. Całkowicie zrezygnowałam z prób kontrolowania tej sytuacji i przeniosłam się w ten emocjonalny stan absolutnego zaufania i polegania na woli Bożej, niezależnie od tego, co to oznaczało. I w tej chwili, w której to poprosiłam, natychmiast ogarnęło mnie to uczucie miłości, tego, że jestem przytulana, pocieszana i zapewniana, że wszystko jest w porządku, że mojemu mężowi nic się nie stanie, moim małym dzieciom również, że wszystko będzie dobrze, niezależnie od tego, czy przeżyję, czy umrę.
I wiedziałam bez jakiejkolwiek wątpliwości, że wtedy trzymał mnie w objęciach Chrystus. I było to trochę zaskoczeniem, ponieważ wszyscy mówimy, że nie zasługujemy na miłość. Faktem jest, że ta miłość, w którą wierzymy na ziemi, jest warunkowa. Myślimy, że musimy zasłużyć na miłość, ale Bóg mówił nam, że nie musimy zasłużyć na Jego miłość i to prawda, bo ta miłość była bardzo bezwarunkowa. Moje pojęcie miłości było bardzo hollywoodzkie, a w tamtym czasie czułam się, że jestem pięknym i cennym dzieckiem Bożym, które było przytulane i pocieszane. Wiedziałam, że to Jezus wlał w moje ciało duszę. I wtedy byłam poddana też przeglądowi życia, który nie miał nic wspólnego z osądem, ale miał związek ze zrozumieniem, wiedzą, poznaniem i łaską. Zobaczyłam wtedy, jak wszystkie moje decyzje wpłynęły nie tylko na mnie, ale i na świat. Było pokazywane mi piękno, które wychodziło z każdego zdarzenia w moim życiu, ale również te naprawdę raniące i okropne wydarzenia. I muszę powiedzieć, że kiedy to się działo, nadal byłam sobą, więc pomyślałam, że to chyba jakaś niezła halucynacja. Czułam ciśnienie i ciężar wody oraz jej prądu działającego na moje ciało. A potem nagle poczułam, jak dusza moja opuściła ciało i wydostała się z tej rzeki. Jezus wpuścił mnie do niebios i było to najwspanialsze uczucie, jakiego kiedykolwiek doświadczyłam. Właściwie miałam doświadczenia bycia bardziej żywym niż wcześniej, nawet bardziej świadomym. Powitała mnie tam grupa istot duchowych, którzy byli tam, aby mnie powitać, pokochać i byli bardzo uszczęśliwieni widząc mnie. Wiedziałam, że jestem w domu. Miałam to przemożne uczucie, że jestem tam, gdzie naprawdę jest moje miejsce i gdzie wszyscy naprawdę należymy, nasz prawdziwy dom. Wiedziałam, że te istoty mnie znają, odkąd istniałam i że odegrali naprawdę ważną rolę w mojej historii życia. Kiedy ludzie pytają, czy ich rozpoznałam, to od razu mówię nie, ponieważ, jak powiedziałam wcześniej, nie znałam osobiście nikogo, kto zmarł, a później zorientowałam się, że to byli moi przodkowie, dziadek, babcia, prababcia i tak dalej.
Wszystko tam było przepełnione taką czystą miłością. W języku angielskim mamy jedno słowo na miłość. Mówimy: ja kocham mojego męża, kocham pizzę, kocham lody. Ale to nie ma nic wspólnego z esencją tego, czego doświadczyłam. Te istoty, które mnie przywitały, nosiły takie perłowe ubrania, szaty utkane jakby z włókien miłości. I wiem, że w naszym języku to brzmi na bajkę i szaleństwo, ale tak naprawdę było i ich piękno przemówiło bezpośrednio do mnie. Pismo Święte mówi, że Bóg zna każdy włos na naszej głowie i On doskonale wie, co do nas przemawia. Do mnie na przykład przemawia piękno, kolor i delikatność kwiatów, ich aromat. Tam właśnie doświadczyłam zrozumienia Bożego przesłania miłości Jego języka. A mojego męża na przykład pasjonuje muzyka i on jest namiętnie poruszany innym tonem i barwą dźwięków. A ja na przykład jestem głucha na dźwięk. Bardziej pasjonuję się kolorami natury. I oboje jesteśmy inni tutaj na ziemi i jesteśmy również inni w niebie. Tam zrozumiałam boską naturę wszechświata i boski porządek. I zrozumiałam, jak to wszystko działa. I jest to niesamowite, że Bóg tego wszechświata dokładnie i całkowicie poznał każdego z tych miliardów ludzi na tej planecie i kocha każdego z nas, jakbyśmy byli jedni. I ma plan na życie dla każdego z nas, który jest planem piękna i harmonii. Boży świat jest inny pod względem warunków i wymiaru czasu, jest nieskończony. Wiele rzeczy może się zdarzyć jednocześnie. I choć jesteśmy tutaj w sferze materialnej, istniejemy też w sferze duchowej. Tak naprawdę to nie wiem, jak to wyjaśnić i nie mam dobrej analogii, ale istniejemy w tym świecie, ale widzimy tylko małą część tego, co naprawdę istnieje. W pewnym momencie powiedziano mi, że to nie mój czas, że mam więcej pracy do wykonania na ziemi i że muszę wrócić do swojego ciała. Pamiętając o tym, że Jezus powiedział mi, że wszystko będzie dobrze z moją rodziną, tak naprawdę nie chciałam wracać, chciałam zostać. Ale zamiast tego dostałam listę rzeczy do zrobienia. I muszę powiedzieć, że na tej liście nie było niczego, czego oczekiwałam. To były raczej sprawy nieprzyjemne i takie, które miały mnie wyrwać ze strefy komfortu. My nie jesteśmy powołani do robienia rzeczy, które chcemy robić i które zaspokajają naszą żądzę, ciekawość, wygodę i tak dalej.
Po tym doświadczeniu wiedziałam, że stracę przedwcześnie syna. Miał wtedy 10 lat i był zdrowy i nic nie zapowiadało, że tak będzie. Ale Bóg mi pokazał, że Boże obietnice nie dotyczą wypełniania tego, czego ja chcę, ale życia według Jego woli i że to kwestia naszego zaufania i poddania się Jemu. I że mamy żyć dniem dzisiejszym, nie myśleć o jutrze. Kiedy zapytałam Boga, dlaczego właśnie mój syn, zaraz przypomniało mi się podsumowanie mojego życia, w którym pokazano mi prawdę o Bożej obietnicy, że piękno pochodzi ze wszystkiego i że my nie potrafimy dostrzec tego piękna, które wynika z wyzwań, złamanego serca i bólu serca, ale możemy ufać, że to piękno w końcu się wyłoni, niezależnie od tego, czy w to wierzymy, czy nie. Mój duch został zjednoczony z moim ciałem, a później kilka tygodni było wypełnione namacalnymi cudami. Byłam pod wodą przez 30 minut, a to znaczy oczywiście, że jeśli nie masz tlenu przez 30 minut, to nie wróży dobrze. Nawet jeśli zastosujesz resuscytację krążeniową-oddechową, nie masz szans na przeżycie po 12 minutach, a przeżycie w ogóle bez znacznych uszkodzeń mózgu jest po prostu niemożliwe. Widziałam, jak moje ciało było wyciągane i mogę was zapewnić, że było niebieskie, fioletowe i wzdęte. I byli tam świadkowie, którzy mnie reanimowali, bez skutków, więc kiedy się ocknęłam, przeżyli szok. Oni też nie mieli nic wspólnego z uratowaniem mnie i wyciągnięciem mnie z kajaka. To była całkowita Boża interwencja. Gdy znów zaczęłam oddychać, moi przyjaciele patrzyli w górę, próbując się zastanowić, co teraz zrobić ze mną. Byliśmy z dala od jakiejkolwiek cywilizacji. I nagle pojawiło się kilku Chilijczyków, których tak naprawdę nie powinno tam być. Oni po prostu podeszli i pomogli mnie zanieść na wzgórze, a zbocza były bardzo strome i bardzo gęsto porośnięte bambusem. Mieli meczety, więc to pomogło. I przebycie tej drogi było naprawdę trudne. W końcu, kiedy udało nam się wyjść na tą polną drogę, dokładnie tam, na tej drodze czekał ambulans, którego po prostu nie ma w tej części Chile. To był rok 1999. Tak naprawdę nie mieliśmy wtedy telefonów komórkowych ani żadnych środków komunikacji. Nikt nie mógł absolutnie wezwać pomocy. Kierowca tego ambulansu naprawdę nie zachowywał się jako ktoś ze służby zdrowia.
Bo pierwszą rzeczą, którą robisz, kiedy spotykasz się z osobą poszkodowaną, to po prostu pytasz, co się stało, sprawdzasz, w jakim jest stanie. A on ze spokojem włożył mnie do tego ambulansu, a kiedy jeden z moich przyjaciół po prostu z niedowierzeniem spojrzał na niego i powiedział: co ty tutaj robisz? Ten człowiek spojrzał na niego i ze spokojem powiedział: czekałem. Nigdy później nie odnaleziono ani tego ambulansu, ani tego człowieka. Kompletnie zniknęły. Nie odnaleziono również tych Chilijczyków. I nawet dziś, kiedy tam podróżuję, w tej części Chile nie ma karetek pogotowia, a najbliższa placówka medyczna jest oddalona o jakieś 5 godzin jazdy. Kiedy czytamy Biblię, wierzymy, że cuda się zdarzały, ale jest w nas coś takiego, że jesteśmy gotowi to wszystko zaakceptować, ale nie chcemy wierzyć, że Bóg jest wciąż obecny i działa w naszym życiu i w dzisiejszym świecie. Cuda się zdarzają. Bóg jest obecny i działa w życiu każdego człowieka, czy w to wierzysz, czy nie. I myślę, że gdyby każda osoba poświęciła czas, aby spojrzeć wstecz na swoje życie i faktycznie spisać pewne rzeczy, popatrzeć na nie później z perspektywy czasu, to znalazłaby wyraźny dowód obecności Boga. Dla większości z nas jest wygodniej podejść do tego racjonalnie i powiedzieć: o, to musiał być zbieg okoliczności, zamiast pomyśleć, że to Boża interwencja. To jest kwestia nastawienia umysłu. Mamy czasem takie krótkie wspomnienia, kiedy wydarzyło się coś niesamowitego i dobrego, co pamiętamy przez kilka dni, a później pojawia się jakaś drobna irytacja czy problem i to rozpamiętujemy czasem do końca naszego życia. Dlatego zawsze zachęcam ludzi, żeby spisali wszystko, co im się przydarza. Będzie im wtedy łatwiej spojrzeć w chwilach zwątpienia w przeszłość i zobaczyć, przypomnieć sobie, jak Bóg był obecny w ich życiu. Bóg powiedział: ja jestem. On nie mówił: ja będę. I naszym przeznaczeniem jest żyć w teraźniejszości i nie powinniśmy tęsknić za przeszłością. Powinniśmy żyć w chwili obecnej, ponieważ właśnie teraz istnieje radość. Myślę, że naszym przeznaczeniem jest prowadzić życie pełne radości. I tego właśnie chce dla nas Bóg, życie chwilą obecną. Niebo jest poza naszą najśmielszą wyobraźnią i to jest nasz prawdziwy dom. Pomimo to nie powinniśmy tęsknić za jutrem, bo niebo na nas czeka, a dzień dzisiejszy jest darem i przez nasze życie Bóg może dziś działać cuda również w życiu innych. Jeśli nie byłoby nieba, jeśli nie byłoby życia po śmierci, to tak naprawdę nic się nie liczy.
Po co byłoby zawracać sobie głowę tym wszystkim? W tym moim doświadczeniu odkryłam, że wszystko naprawdę ma znaczenie. To, co mówimy, to, co robimy. Liczą się nasze interakcje międzyludzkie. Liczy się sposób, w jaki zarządzamy wszechświatem i ziemią, którą otrzymaliśmy. To wszystko ma znaczenie, ponieważ Bóg jest prawdziwy i obecny. Prawda nie zmienia się tylko dlatego, że jest niewygodna. Jest miliony ludzi, takich jak ja, którzy doświadczyli życia po śmierci. I to w pewnym sensie zmusza do zadania pytań. Jeśli takie życie po śmierci istnieje, to co to oznacza dla życia przed śmiercią? I myślę, że to zmusza do podążania ścieżką duchowych poszukiwań i daje ogromną pewność oraz nadzieję, że naprawdę jest coś więcej, naprawdę jest Bóg i On jest miłością każdego dnia. To, co myślisz o śmierci, bezpośrednio wpływa na to, jak i co myślisz o życiu. I myślę, że jest to naprawdę ważne dla wszystkich. Jezus daje nam nadzieję, że po śmierci będziemy z Nim na zawsze, ale każdy ma wybór, czy chce z Nim być na zawsze, czy nie. Czasem ludzie doświadczają również piekła, a więc to pokazuje, że mamy zawsze wybór i my możemy zdecydować, po której stronie chcemy być i poprosić Boga, aby nam pomagał czynić i postępować dobrze, bo to jest pójściem w stronę Boga. Problem, jaki widzę, to to, że ludzie są albo duchowo aroganccy, albo duchowo leniwi. Czasem mówią tak, wiesz, ja już mam wiarę, ja wierzę w Boga. Ale kiedy ich wiara zostanie poddana próbie, kiedy stracą kogoś bliskiego, kogoś, kogo kochają, kiedy doświadczą porażki, ich wiara zostaje zachwiana albo ją tracą. Zachęcam zawsze wszystkich, aby się przebudzili i wybrali bardziej świadome życie. I mówię tu o doświadczeniu głębokiej transformacji swojego codziennego życia. Zastanowienia się naprawdę, kim jesteś, dlaczego żyjesz i co będzie później, kiedy umrzesz. Czy żyjesz w kontekście życia duchowego i liczysz się z Bożą obecnością w codziennym życiu? I mogę szczerze powiedzieć, że nawet w najgłębszych ciemnościach i dniach smutku i żalu po stracie mojego syna, który rzeczywiście zginął w wypadku 10 lat później po moim doświadczeniu, odczuwałam wielką radość, ponieważ taka była siła tej mojej wewnętrznej przemiany, bo wiedziałam, że była to wola Boga.
Najgłębszą przemianą dla mnie była ta transformacja od nadziei czy wiary w prawdziwość Bożych obietnic do absolutnego zaufania, ponieważ kiedy ufasz, jest to rodzaj wiary w działaniu. Kiedy ufasz prawdziwie Bożym obietnicom, radykalnie zmienia się to, kim naprawdę jesteś i dlaczego żyjesz. Zaufanie jest rodzajem wiary w działaniu, więc kiedy wierzysz, że Boże obietnice są prawdziwe, nie mówisz już: mam nadzieję, że będzie dobrze. Zamiast tego mówisz: ja wierzę, że będzie dobrze. Czytamy, co wydarzyło się w czasach biblijnych, słuchamy naszych przyjaciół, słuchamy księży, słuchamy te różne rzeczy, ale to wszystko jest zewnętrzne. Nasza wiara jest prawdziwa dopiero wtedy, kiedy opiera się na zaufaniu. Wierzę, że zaufanie jest kluczem i to kierunek, do którego wszyscy powinniśmy zmierzać. I absolutnie wiem, że zaufanie rozwija się, gdy widzisz Boga działającego i obecnego w Twoim własnym życiu. I zapewniam Cię, że Bóg naprawdę jest obecny i działa w Twoim życiu. Moja przeszłość mnie nie definiuje, nie dyktuje, kim jestem. Dzięki temu zaufaniu Bożym obietnicom jestem w stanie uwolnić się od złości, goryczy czy urazy wobec innych ludzi, którzy mnie skrzywdzili. Ponieważ tak naprawdę, kiedy staram się zrozumieć, co doprowadziło do tego punktu, kiedy to zrobili, nie czuję nic poza współczuciem dla nich, takim samym, jak Bóg miał dla mnie. To pozwala mi całkowicie uwolnić się od przeszłości. Przeszłość nie trzyma mnie w niewoli. Podobnie jak nie martwię się już o przyszłość. Przede wszystkim wiem, że śmierć to nic innego, jak brama do domu, do naszego prawdziwego domu. Więc nie muszę się już bać śmierci. Nie martwię się o jutro, nadal planuję, to znaczy jestem, ale całkowicie ufam, że Bóg ma plan na moje życie. Dlatego wiem, że jeśli nawet moje plany nie zostaną zrealizowane, to dlatego, że Bóg ma coś innego i prawdopodobnie o wiele lepszego. I jestem pewna, że wielu z Was, kiedy spojrzy wstecz na swoją przeszłość, może być bardzo wdzięcznymi za rzeczy, które się nie wydarzyły. Tak jak ja, za pracę, którą bardzo pragnęłam i której nie dostałam, a dostałam coś znacznie lepszego. Że nie wyszłam za mąż za chłopaka na studiach, który mi złamał serce, bo tak naprawdę dostałam wspaniałego męża.
Jestem wolna od swojej przeszłości i to pozwala mi też być w pełni obecną w tym momencie tego dnia. Potrafię nieustannie starać się odzwierciedlać miłość Boga do innych i do świata, ponieważ nie ugrzęzłam w przeszłości. Jestem w absolutnym stanie wdzięczności, ponieważ z tego, co pozornie wygląda na złe, Bóg zawsze wyprowadza dobro. Bóg zamierzył, aby każdy z nas prowadził życie pełnej radości. Ale radość różni się od szczęścia. Szczęście się opiera na tym, czy wszystko jest dobre, czy nie, a radość przekracza takie okoliczności. Niech Bóg błogosławi waszą podróż życia. Gościnności nie zapominajcie, dzięki niej bowiem niektórzy, nie wiedząc o tym, aniołów gościli. Czy nie są oni wszyscy służebnymi duchami, posyłanymi do pełnienia służby gwoli tych, którzy mają dostąpić zbawienia? Nie dosięgnie cię nic złego i plaga nie zbliży się do namiotu twego, albowiem aniołom swoim polecił, aby cię strzegli na wszystkich drogach twoich.